Siemano, z tej strony Kapi i tu jest taki nasz switaśny pierwszy odcineczek z World of Tanks. Tak jest nowa seria World of Tanks. Postaram się, żeby to była właśnie nasza taka najnowsza seria. To jest A2. Jak na razie odkładam FIFA 12 i postaram się nagrywać wyłącznie z tego. Tak jest powrót, tak po troszeczkę, no po trochę sporej przerwie tygodniowej wracam i staram się teraz właśnie, żeby taką naszą główną serią była właśnie ta seria. I ja po prostu nie znam tej mapy w ogóle, ponieważ gram od 2 dni. To jest kopalnia, aha, kopalni nie lubiłem, ale trzeba będzie jakoś to ogarnąć. Jedziemy sobie Renault FT. Jakby ktoś miał World of Wota, to piszcie w komentarzach, może zagramy.
Do roboty.
I no i co, no jedziemy, no. Poczekajcie, może ustawienia. Głośność, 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 dźwięk. I tutaj sobie zwiększymy. O, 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 o. I tak teraz będziemy sobie grali, będzie może trochę lepiej, będzie ciszej. Może mnie będzie troszeczkę lepiej słychać, ale wątpię, że to się zapisze. No jedziemy, no. Oczywiście, no mój Renault swoją prędkością tylko nie urywa, ale jest po prostu dla mnie to jest po prostu magiczny i ja nie, jeżeli miałbym, nie wiem, ja lubię to. Tak jest, ja go lubię i tutaj mam już dwa pierwsze czołgusie i tu jeszcze gdzieś jest i dwójka ich. Już, no już taki gościu pojechał na tego, na koksa i gówno zrobił. Tak jest. Ja widziałem tego, jak jechał. O, Pieczek teraz tam jedzie. Tam się ogólnie roi od całej strzelaniny. To jest oczywiście mapa kopalnie. Ja nie jestem takim koksem. Mój tier to tier pierwszy, jak sami dobrze chyba widzicie. I jest, jest, jest. Oni już są chyba u mnie w zasięgu.
Oni są, nie, oni nie są mnie zasięgu, po prostu ich muszę dorwać. No i cóż, World of Tanks, nie wiem czemu akurat ta gra, ponieważ no, polubiłem tę grę. To jest, od razu mówię, że polubiłem tę grę. Moi koledzy zaczynali w to grać, grali w to dość często. I no tak, że się tak grali, że aż normalnie każdy w to chciał zagrać. I ja jestem taką pierwszą osobą, która chciała w to zagrać najbardziej.
Jest nasz!
I właśnie teraz rozwalam gościa. Fuck, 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 fuck. Kurde, już mnie jeden trafił. Dobra, już muszę wycofać. Nie, aż 5 damage'a mi zabrał. Jezu. Jaki mocarz. Jest, dobre! Jest, zniszczyłem go, juhu. I nareszcie Kapi zniszczył pierwszą swoją osobę. Ma pierwsza ofiara, juhu. A tych trzeba na serio nieźle nawalać. A tych potrzeba zniszczyć. 20, 32, no już jest 0. Ja tam gram na WOT coś tam, ale łatwo mnie znaleźć. Jestem na tych pierwszych dwóch głównych wotach, WOT tank, jak widzicie. Zależy kto woli jakie tłumaczenie. I tu już są tam, z tyłu są nasi. Jest 5-4, nie! Strzelają do mnie, nie ma. I tamte dwa gnojki, i tamte dwa gnojki, nie!
W dziesiątkę! Oberwaliśmy z wozu!
Kurde, a już blisko byłem. No niestety, tak bywa, no jest 6-5, to fakt, ale zawsze jakieś doświadczenie. No niestety, no oczywiście, no wygraliśmy. Powinno być ok. Napraw pojazd, no obsługa i co? Ja teraz nie rozumiem. Aha, dobra. Napraw automatyczny. Okej, no to co? Mamy już fajny taki świeżuteńki czołguś. I zakupiono, zakupiono i chyba mamy. Chyba to wygraliśmy, mi się wydaje. Ale my oczywiście, nie, my nie będziemy, my będziemy może dzisiaj tym Francuzami, Wielką Brytanią. Tu jest na serio sporo tych ludzi. Oni są, to jest mocny, ale ja wolę szapki. O, MS, MS dla mnie to po prostu był najlepszy. I postaram się, żeby to właśnie, że postaram się. Jak widzicie, serwer WOT 1 EU1, gram normalnie na losowych tam serwerach, żeby to przerodziło się. Oczywiście będzie również seria z moim jednym z kolegów, który mam nadzieję, że od następnego odcinka uda nam się jakoś tak właśnie umówić, że kurczę, teraz mi nie pasuje, to może jutro. O, i tak i postaram się, żeby była z tego seria. Oczywiście serię nazwę Czołgiem przez świat i jest, to jest moja kochana mapka, którą po prostu tak rozwalałem z kampy, że Ja po prostu kocham tę mapę, ponieważ tutaj tak łatwo rozwalać kampy, że po prostu magia. Do bitwy pozostało. I jeszcze troszeczkę, no my jedziemy takim małym kurdupelkiem, dobrze, ale to jest bardziej właśnie czołg na kampy, ponieważ ja...
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Ten, patrzcie, szybki jest nawet, szybko się rozpędza, ma mało damage'u. Oczywiście, no wiecie, no mało tego wszystkiego, ale... I oni już tutaj rozwalają. Ja po prostu już wiem, że będzie rozwała. I już ktoś do nas strzela. Widzicie, ja jestem z kampy, bo ja po prostu wolę kampić. Jak widzicie, mnie w ogóle nie widać. Bo ja po prostu uwielbiam kampić. I dla mnie po prostu gra bez kampy to nie jest w ogóle gra. Tak, bo jestem jak rok, czyli jestem bardziej, ja bardziej kampię niż, wiecie. Stamtąd oni wystartowali, a więc myślę, że nie postaram się, ale myślę, że oni będą gdzieś mniej więcej stąd, ponieważ najwięcej raczej czołgów jedzie za nami. Tarcza szukaj. Jaki ja mądry jestem, nie walnąłem nic, a no wiecie. Mam troszeczkę mało naboi, to trzeba będzie troszkę nadrobić, trzeba będzie troszeczkę pokupować, ale ja w ogóle nie widzę wrogów. Słyszę strzały, ale nie widzę wrogów, to jest najgorsze. Tu jestem zakryty, a więc oni na pewno grają już tak. Tak. No i tyle. I to mnie tylko tyle mnie widać. I to już teraz jestem tak fajnie. Już ktoś tam był i już go nie ma. Juki, jakiś Juki. Dobry wuj. O, dobry wuj, czyli mamy kolejnego Polaka. Ej, ty gnoju. Mi 26, to jest moje miejsce. Chyba kolejny Polak. A gdzie tu jest czat? Ja muszę ogarnąć, gdzie tu jest czat. Bo ja bez czatu nie przeżyję. Nie chcę się cofać, ja chcę stać. Po prostu chcę sobie stanąć. I no co no mi? Spieprzaj. Jest pierwszy. Jest mój! No fuck you! No co to jest za peń? No ja walę, co to jest za fiut? Rozwala wszystko.
Tego szarka nie widzę. Ty panisz. Zawsze wszystko pozabiera, no. Jak ja kocham po prostu takich gości, nie? Pozabierają ci tyle dobrych celów i coś zostaje takie dwa gówna. No, oczywiście się rozglądam ogólnie i teraz ich zostało nas, no ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zostało 9, nas ponad 9. Tyle powiem tylko, nas jest ponad 9. Tylko dwójka nas została zestrzelona, więc... O, już widzę kolejnego i to jest mój, to jest mój. Pierdalaj. Ty fiucie.
To musiał poczuć.
Jezus, jest, zniszczyłem go! I mam 90 na 90, a więc HP troszeczkę jest tego więcej. Dostanę więcej doświadczenia i prawdopodobnie więcej golda. Jest 7 do 2, a więc no mało osób zostało. Także wiecie, najgorsze jest to... O, już tam ktoś się... A, tak jest. Wyjada chamsko. Że on chce strzelić. A mu chamsko wyjada. No i nie mogę robić. Nie, a dobra, już ja wracam do Wracam. O. Tyłem, ale jestem. Sorki, teraz powinno mnie troszeczkę lepiej słychać. Sorry, nie mam ogólnie problemy z mikrofonem. No i co, no jedziemy, no. Jeżeli ktoś podkradnie się do nas od tyłu, to się po prostu nie dziwię. Muszę tylko 10 minut, żeby utrzymać taki wynik. Mamy 8 do 4, a więc naprawdę mało nas ginie. I teraz właśnie wszyscy starają się teraz iść na Spartę. Ja również pójdę na Spartę. Ale boję się, bo faktycznie z kampy się najlepiej grało. I dobry, ja idę za dobrym, ja jadę za dobrym wujem. Jeżeli mnie zestrzelą, to mnie zestrzelą. 9 do 5, a więc już nas jest więcej, już nas jest więcej. Już we mnie w ogóle damage'u nie zabiera. Ja się tutaj skampię. O, tutaj jest fantastyczna kampa. I jak mówiłem, ja kocham kampić i to jest moje miejsce. Kampa to jest po prostu moja taktyka. A ja z kampy inaczej nie potrafię. Na serio, ja bez kampy to nie jest dobry. Wyłącznie z kampy gram i wyłącznie z kampą będę miał zamiar w ogóle grać. I co? Tam jest dobry wuj, a my chyba walczymy o flagę, bo nawet nie wiem, czy my walczymy o flagę, czy my o co innego.
No widzę tę flagę i tam bum, poszedł nabój. Przeładowane, ale ja nie widzę wrogów, to jest najgorsze właśnie. Jeżeli oni się do nas od tyłu zakradną, to my już nie żyjemy. I dobry wuj już jedzie tam i ja nie wiem, bo ja ogólnie kocham kampić, ale dobra, rozumiem. Kampa to nie wszystko. Ja tam tego dobrego wuja osłaniam. O, i już coś tam jest. Patrz. Zginiesz. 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 No nie, to już go nie załatwię. Za kamyczkiem się schował. A może jednak. Nie. Kamykiem się schował, nie. I to już... No jest 10 do 8. Do 9? O kurde, to faktycznie już... No tego dobrego Nie, dobry wuj cały czas się trzyma. O kurde. Czyli on musi być dobry. Nie wiadomo, który tier. A, to są kolejne osoby, które nawalają z kampy, bo oni też mają dość dobre te kampy. Ale nie kampią, oni jadą. Szanuję takich gości, ale również i szanuję gości, którzy kampią. I nie ma cichego wuja. Czyli on gdzieś mi zniknął i najprawdopodobniej chyba został zestrzelony. Nie, dobry wuj, co ja gadam, cichy wuj, dobry wuj jeszcze żyje. Czyli, no to jest taka jedna nasza bitwa. I kurde, chyba będzie remis. Jak tak jest? Jest remis. A ja mam zamiaru mieć remisu, bo kurde... No jest 11. No super, nie, tam gdzieś stamtąd strzelają. Więc no nie wiem, ja już wiem, że przegraliśmy, ponieważ no nas jest tylko czwórka, mam 7 minut. Na bycie tymi jedynymi. Ja się mówię, wkurzam, jak więc. Naprawdę sporo tutaj już czołgów zostało zniszczonych, ale to tylko świadczy o tym, jak kurde ludzie mają dobre taktyki, ponieważ nie wiem, moja taktyka to kampić. Po prostu moja taktyka to kampić i tylko kampić. Jeżeli nie kampię, to nie jestem sobą, jak już to wspominałem. I no nie wiem, no idź tam, no jeżeli tam pójdę o 12 do 11, to ja będę stracenia, no dobra. Jednego gościa znajdę, wykampię go, wystrzelę już po nim. Ale że tutaj żadnych ludzi nie ma? Trzeba będzie myśleć, że no jedziesz, 3 km na godzinę, ale jedziesz. Teraz już jedzie prosto, szybciutko, juhu. I tak nagle patrzę, to już widzę 100% i padam. Normalnie ja tak się zesrał. I dobry wuj też padł, a więc została tylko dwójka i została czwórka. A więc nie wiem, jak my sobie poradzimy. Ja od razu tu idę like a dobry wuj. Skoro dobry wuj padł tu, to gdzieś za momencik na pewno znajdę jakiegoś kampera. Wiem na pewno, że ja znajdę kampera. Ja po prostu wiem, że ja to przegrałem, ale również wiem, że znalazłem kampera. I to jest... Nie, tamten Yuki nie żyje.
Ale dobry traci spadł. Takich jest tutaj sporo, a więc ja się może za nimi też schowam. Bo nie powinni mnie znaleźć, ale wątpię. I mieli w ogóle dobry kam. Kurde, boję się trochę, bo jestem tylko słabym takim traktorem. Wezyr, idziemy. Tylko kurde, nie wiem, jak to się robi. Ja chcę huge, tylko po prostu chciałbym czata. Do ataku. Aha, czyli że co V? D, N do drużyny. Mocy. Fucking, sorry. Dzięki, Wezyr. Czyli Wezyr również idzie ze mną. A więc trzeba będzie naprawdę nieźle teraz strzelać. Ponieważ nie zostało dwóch i zostało czterech. No ja się nie zdziwię, jeżeli przegramy. Ale zdziwię się, jeżeli to wygramy. Wychodzi na to, że nie mamy w ogóle żadnych szans, ale zobaczymy. Dobry wypadł mniej więcej tam, a więc Wezyr za mną jedzie? Wezyr za mną jedzie. Aha, dobra, czyli on mnie wystawia na przody. Bo tutaj oni kampią. Tu na bank oni tutaj kampią. Staram się tutaj, o, teraz sobie tutaj kampię. Oni tutaj mogą kampić. Okupacja naszej bazy. Co oni okupują naszą bazę? Nie. Cofaj się, Wezyr. Cofaj się, Wezyr.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Oberwaliśmy. Z wozu.
Znaczy, że już przegraliśmy. Wezyr jedyny został. Ma już problemy, ma niemałe. O nie, kawera! Strzelaj, młody, strzelaj! Zdobyto naszą bazę.
No niestety, no przykro mi, ale każdy po prostu padł. No niestety, tak bywa, tak, no wiecie, no porażka. No, przepraszam bardzo. No ale no co, no porażka, Jezus, no wynik drużynowy. No padłem przynajmniej jako taki, wiecie, średnio ostatni. Trzeba to ogarnąć, o. Porażka, dobra tam. Nie ma co się przejmować. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Żegnam się z wami ja, Kapi.